Cześć! Z tej strony Hoa.
W dzisiejszym filmiku podzielę się z Wami przepisem na sajgonki.
Nagrywam coś pierwszy raz od czterech lat i tak naprawdę robię to głównie na prośbę znajomych. E, mianowicie dzisiaj będziecie mieli okazję przygotować ze mną sajgonki w sposób, którego ja się nauczyłam. Bo nie wiem, czy wiecie, ale to nie jest tak, że istnieje jeden prawidłowy, poprawny przepis na sajgonki, bo to jest trochę tak jak z kotletem mielonym u nas. Każda rodzina ma swój własny. Więc ja Wam pokażę tak, jak ja się nauczyłam. Wszyscy, którzy do tej pory, pory jedli, raczej nie narzekają, więc przypuszczam, że jest to całkiem niezły przepis, acz nie mówię, że to jest jedyny właściwy, więc jeżeli znajdziecie coś innego, chcecie coś dodać, to wszystko zależy od Waszej trochę inwencji. Także mam nadzieję, że coś z tego wyniesiecie, że będziecie się dobrze bawić. Zapraszam do gotowania.
Do przygotowania sajgonek będziemy potrzebować kilka składników. Są one raczej ogólnodostępne, w każdym sklepie powinniście być w stanie je zdobyć. Po pierwsze mięso mielone, najlepiej wieprzowe albo wieprzowo-wołowe. Drób też się nada, tylko że smak będzie nieco inny. Papier ryżowy, opakowanie lub dwa, zależy jak duże będziemy robić sajgonki, marchewki, jedna duża albo dwie trochę mniejsze. Makaron ryżowy, vermicelli, to są takie te cieniutkie niteczki, najcieńsze, jakie możecie znaleźć. Kapusta pekińska, tak naprawdę potrzebujecie około pięciu liści. Sos sojowy, koniecznie ten ciemny. No i grzybki mun. Mogą być posiekane albo w całości, nie ma to większego znaczenia. Zanim zaczniemy coś kroić i siekać, włączmy wodę. Przygotowana woda będzie nam potrzebna, żeby zalać suszone grzybki mun oraz makaron ryżowy. Przechodzimy do siekania. Najpierw kapusta. I na mniejsze części. Dodajemy wszystko, co będziemy siekać, do miski z mięsem mielonym. Skoro woda się zagotowała, zalewamy teraz grzybki oraz makaron ryżowy. Musimy zostawić je na jakieś pięć minut, żeby się dobrze zaparzyły. Możemy od razu doprawić znajdujące się w misce składniki. Na razie jest to kapusta i mięso mielone, ale nie szkodzi. Używamy najpierw sosu sojowego, a następnie dodajemy jeszcze pieprz czarny. Tak około jednej łyżeczki.
Przechodzimy do krojenia marchewek. Ja marchewki lubię mieć bardzo cienko pokrojone, a że nie potrafię, używam tej obieraczki metalowej. Robię sobie takie paseczki z marchewki, które następnie będę kroić po prostu na mniejsze fragmenty. Grzybki i makaron ryżowy najwyraźniej się już odpowiednio sparzyły. No teraz trzeba je odcedzić. Ostrożnie, żeby się nie poparzyć. Ta woda dalej jest gorąca, pamiętajcie o tym. Opłukujemy go zimną wodą, żeby łatwiej nam było potem z nim pracować. Wykładamy makaron i kroimy go na drobniejsze paseczki. Z grzybkami postępujemy tak samo, moje już są pokrojone wstępnie, więc będzie to trochę prostsze. I dodajemy do miski. Skoro wszystkie składniki są już pokrojone, przechodzimy do mniej atrakcyjnej części. Pamiętajcie, żeby ściągnąć do niej wszelką biżuterię z rąk, bo będziemy musieli wymieszać wszystko ręcznie.
Do następnego etapu będziemy potrzebowali trochę miejsca, suchego miejsca. Może to być stół z dobrze oczyszczonym blatem i wytartym, może to być jakaś stolnica, może to być duży talerz, jeżeli taki macie, albo może to być podkładka z takiego korka, tak jak ja mam. Polecam. Bardzo dobrze mi się na niej pracuje. W każdym razie będzie nam to potrzebne, bo to będzie nasze stanowisko, na którym będziemy moczyć papier ryżowy.
Poza miejscem, na którym będziemy to robić, do tego etapu potrzebujemy tak naprawdę papier ryżowy jako taki, miseczkę z wodą, no i naszą miskę z farszem. Arkusz papieru ryżowego kładziemy na przygotowanym wcześniej miejscu, moczymy rękę i tą wodą, którą zebraliśmy, wykonujemy okrężne ruchy na papierze ryżowym, żeby go zmoczyć. Obracamy go następnie, wykonujemy tą czynność z drugiej strony, aż poczujemy, że papier robi się faktycznie bardziej plastyczny. Bierzemy porcję farszu, ja akurat po prostu taką garść biorę, kładziemy ją u góry, ale nie na samej górze, tak żeby zostało nam trochę miejsca. Zawijamy go ostrożnie.
Jak na kopertkę zaginamy tutaj te boczki. Teraz trzymając je dość pewnie, zwijamy sajgonkę w dół.
Jeżeli do farszu użyjecie pół kilograma mięsa mielonego, to powinno Wam to starczyć na wykonanie około dwunastu sajgonek. Przynajmniej tą porcją, którą ja robię, w sensie jedną garścią.
Gotowe sajgonki układamy na drewnianej desce, by się nie przykleiły do powierzchni. Wlewamy olej na patelnię i podgrzewamy go.
Zanim zaczniemy wrzucać sajgonki na patelnię, musimy upewnić się, czy olej jest odpowiednio nagrzany. Żeby to zrobić, ja akurat używam drewnianej pałeczki. Wkładam ją po prostu w olej i sprawdzam, czy wokół wytwarzają się bąbelki. Jeśli tak, to po prostu znak dla mnie, że olej jest nagrzany i mogę przechodzić do smażenia sajgonek.
Sajgonki kładziemy po kolei na rozgrzany olej. Jest to o tyle istotne, że jeżeli papier ryżowy jest zbyt mokry, to w reakcji z olejem zaczną wytwarzać się na nim bąbelki powietrza, które mogą pęknąć i sprawić, że farsz wypadnie z papieru ryżowego i zacznie po prostu pływać osobno w oleju. Sajgonki smażymy z jednej strony, z drugiej. Przewracamy je kilkukrotnie. Tak naprawdę czekamy, aż zrobią się zarumienione. Gotowe wykładamy na ręcznik papierowy i nieco odsączamy.
Skoro sajgonki są gotowe, nie pozostaje mi nic innego, jak tylko życzyć Wam smacznego. Mam nadzieję, że dobrze Wam się <laughs> gotowało razem ze mną.
Podanie sajgonek to już jest Wasza inwencja twórcza. Ja zazwyczaj kładę je na jednym talerzu, w misce podaję osobno ryż i jakieś dodatki.
To tyle, jeżeli chodzi o sajgonki z przepisu, którego ja się nauczyłam. Przekazałam Wam pewną wiedzę, mam nadzieję, że dobrze ją wykorzystacie w przyszłości. Miłego gotowania i mam nadzieję, że kiedyś do usłyszenia. Pa!